Ja pierdolę. Cześć! Ojejku. Tym fejdem kurwa gra cały czas Glockiem. Tutaj jeden chłopok. Mam to! Mam!
Ile?
Za nic wygrałem! Za nic! Nic nie postawiłem praktycznie.
Jeszcze...
Mam!
Jaki jolo, kurwa. Dwa bety pod rząd jebał.
You see that? Oh fucking shit. Pieniądze! Zaraz mi wyślij, jak to, jak to ten, złapię ci wyślę. O chuj!
Nie, co ty, nie gram. Te, ta ryba tu gra i oszukuje.
No to tutaj na tym graj, kurwa. Tu teraz też walą po tysiąc.
Gdzie je to są? Nie, tam też mnie oszukują. Wszędzie mnie okradają.
Dwa bety pod rząd na dwóch stronach. Widziałeś to? Fuks w chuj.
Weź do niego zadzwoń.